No przykro nam, ale jutro też jest dzień. Dzisiaj jeszcze jesteśmy smutni, ale jutro podnosimy głowy, bo nasze życie się nie kończy. Za chwilę rozpoczyna się kolejne eliminacje, kolejny turniej i do przodu.
A jak pan osobiście postrzega ten turniej? No bo z jednej strony rozczarowanie, już nie grać, ale z drugiej strony akurat pan jest takim najbardziej pozytywnym bohaterem naszej reprezentacji.
Wolałbym być innym bohaterem, tym wygranym, tym, który przechodzi dalej, a odpadamy z turnieju. Na nic się to zdało. Szkoda, ale myślę, że daliśmy wiele radości polskim kibicom i no po prostu bardzo nam szkoda, że odpadliśmy i nie ma nas dalej w turnieju, bo cały kraj na to zasłużył. Staraliśmy się.
Trener Smuda ogłosił, że żegna się z pracą. Jak to przyjęliście?
Szczerze powiem, no, trener nam tego nie ogłosił osobiście, także jeszcze nie rozmawialiśmy na ten temat.
A w ogóle rozmawiał z wami po tym meczu, czy nie?
Nie było jakiejś wielkiej rozmowy, wiadomo, no po takim meczu każdy przychodzi do szatni i no jest ten moment taki, nie wiem jak to nazwać, wkurwienia, nie wiem, no bo to strasznie boli, no. Mamy tyle sytuacji, nic nie chce wejść, oni wyprowadzają jedną sytuację i strzelają. No być może nasz limit szczęścia się skończył, ale myślę, że ta grupa ma przyszłość i są przed nami kolejne eliminacje i na nich musimy się skupić i udowodnić naszą wartość.